Cześć! Witamy w pierwszym odcinku poświęconym metodzie SMART. SMART to metoda, która pozwoli Ci osiągać założone przez Ciebie cele. SMART, z angielskiego mądry albo sprytny, to tak naprawdę akronim. Oznacza to, że każda litera w słowie SMART jest pierwszą literą przymiotnika, jaki określa dobrze zdefiniowany cel. Na potrzeby tego kursu będziemy omawiać sobie wersję polską, która różni się nieco od wersji angielskiej poszczególnymi słowami. Jednak kiedy spojrzymy na całość modelu, zwrócimy uwagę na to, że mają one bardzo podobny sens. Ale to od Ciebie zależy, który model bardziej przypadnie Ci do gustu. Pierwsza litera z naszego akronimu S. Jaki powinien być cel? S jak skonkretyzowany. Dlaczego skonkretyzowany? Przypomnij sobie to, co mówiłem we wstępie do tego kursu. Marzenia kontra cele. Kiedy pytasz ludzi o ich życiowe cele, bardzo często mówią do ciebie marzeniami. Marzenia są rozmyte, nie mają wyraźnie zarysowanych granic. Dlatego bardzo możliwe, że te marzenia nigdy się nie spełnią, chyba że zrządzeniem przypadku. Jeżeli chcesz, żeby twój cel został zrealizowany, musi być on ujęty w konkretne ramy. Weź kartkę i zapisz sobie konkretnie, co chcesz osiągnąć, do jakiego momentu w swoim życiu chcesz dojść. Zapisz sobie, co chciałbyś zrealizować, po to, żebyś wiedział, kiedy się tam znajdziesz. Cel powinien być konkretnie określony. Człowiek działa bardzo efektywnie w momencie, kiedy widzi na horyzoncie punkt, do którego zdąża. Dlatego pamiętaj o tym, że twój cel powinien charakteryzować się konkretnością. Wcale nie jest to trudne. Bierz kartkę i zaczynaj.
Jak wyznaczyć skonkretyzowany cel? Najpierw weź kartkę i napisz, co konkretnie chcesz osiągnąć. Unikaj niejasnych i rozmytych sformułowań. Zamień kiedyś, czyli wyrażenia takie jak może, marzę, chciałbym, myślę o, na teraz, czyli postaw na wyrażenia komunikujące postawę zrobię to. Używaj konkretnych liczb, słów i dat, by osadzić swój cel w odpowiednich ramach. Zastanawiasz się, jak konkretyzować swoje marzenia? Załóżmy, że twoje marzenie brzmi: chciałbym kiedyś pojechać na Jamajkę.
Weź kartkę i zapisz to w konkretnej formie. Ustal konkretne działanie, osadź je w konkretnym miejscu przy użyciu konkretnych cech. Jak wygląda cel, który jest skonkretyzowany? 7 lipca o 9 pójdę do biura podróży przy ulicy Kapitulnej i kupię 2 bilety samolotowe na Jamajkę.
Z kolejnego odcinka dowiesz się, jaki jeszcze powinien być cel, aby łatwo było go realizować. Do zobaczenia.